Patrzcie, ludzie, na tego <laughs> wariata. On jest z brzegu. Jak go zawołam, to przyjdzie.
Siemanko, siemanko. Jestem Peczu.
Nie masz nic do stracenia, jeśli pochłonął cię duch ziom. Życie do spłacenia, jeśli popijasz to wódką. Stopniowo na gaz, by nie uciekło przez palce. Życie, o które czas już grać w nierównej walce. Studnia temperamentu, osobowości multum. Nie znasz dnia i momentu, gdy zabraknie hamulców. Urodzeni by umrzeć pod tym samym niebem. I coraz mniej miejsca dla siebie.
Jak on kręci to z boku.
Dobra, no ale...
Znaczy z tyłu jakby.
No, to do... no dobra, żebyś wiarygodny był, kurwa.
Chyba będzie zimny człowiek.
Dobry wieczór, witam wszystkich.
Playu, kurde. Po prostu playu, ziomuś.
Po prostu.
Nie ma, że ją. To co, gramy, nie?
Okej.
Playu!
Go. Ej, zróbcie hałas dla playa. Zróbcie, zróbcie.
No, to mi się podoba.
Yeah.
Okej. Dobra, idziemy.
Fajny hałas ci zrobił, stary. Ja takiego nie miałem nawet. No, stary. To co, lecimy, nie?
Yo, jestem tym zwykłym typem tu w mentalnym getcie. My jesteśmy zwykli, ale nie powietrze. Po pierwsze, nie mów mi, co mam robić dzisiaj. To moje sny, podejście i sposób życia. Jestem tym zwykłym typem tu w mentalnym getcie. My jesteśmy zwykli, ale nie powietrze. Po pierwsze, nie mów mi, co mam robić dzisiaj. To moje sny, podejście i moje z wyjścia. Skurwysyństwa nie uczą w szkołach, pamiętaj. Już dawno na browar zmieniłem elementarz. Niszczyłem siebie wiele razy, bo tak jeszcze niszczę. Bo życie po czterdziestce to jakoś mało romantycznie brzmi. Dziś łapię styki chwil i idę z wiatrem. Patrzę na niebo, czasem gdy, ale tylko czasem. Raczej nie wnikam nawet, czy coś sens tu ma. Bo raz trzymam moc, a raz ten w sercu krach. Lęk, podświadomość gra, ściera mi psychikę. Życia marzyciel jak aszczy, marzeń topiciel, topicie się tu sami. Ja z wami dzisiaj i każdy z nas traci hajs, by stać w tych dybach, śmiać i bywać tam na zakrętach człowieczeństwa, przekleństwa. Widać to jego esencja chyba. Zwykły typ, mam swą historię tutaj sam ciągnę swoją rolę, proszę nic nie narzucaj, szukam tylko tego, co mogę znaleźć. Nie chcę tu bajek, wolę uczucia, wolę prawdę. Mogę znów się wkurwiać niż tonąć w kłamstwie, bo gdy dusza upadnie, to co zostanie? Jestem tym zwykłym typem tu w mentalnym getcie. My jesteśmy zwykli, ale nie powietrze. Po pierwsze, nie mów mi, co mam robić dzisiaj. To moje sny, podejście i sposób życia. Jestem tym zwykłym typem tu w mentalnym getcie. My Jesteśmy zwykli, ale nie powietrze. Po pierwsze, nie mów mi, co mam robić dzisiaj. To moje sny, podejście i moje
Typem tu w mentalnym getcie my jesteśmy zwykli, ale nie powietrze. Po pierwsze, nie mów mi, co mam robić dzisiaj. To moje sny, podejście i sposób życia. Jestem tym zwykłym typem tu w mentalnym getcie my jesteśmy zwykli, ale nie powietrze. Po pierwsze, nie mów mi, co mam robić dzisiaj. To moje sny, podejście i sposób życia.
Tu sobie jakoś, jakiś traczek nastawimy. Może niech będzie to. Pasy zapniemy. Światełko. Jedziemy.
Wróć razem ze mną w te czasy, kotku, pamiętaj,
Yeah.
Defekt.
to na zawsze jest nas.
Ja w moim snu w teatrze sporadycznie grała spektakle.
Grała spektakle.
Myślałem czasem, że jakby czeka, kiedy tylko zasnę, kiedy słońce za horyzontem zgaśnie. Czeka, aż gwiazd kwiat rozkwitnie nad dachem, żeby jak zawsze zapisać stronę w mojej kronice marzeń. Przywoływała u mnie uczuć fale za każdym razem, kiedy jej szeptałem: jesteś piękna, mademoiselle.
Fale. Kiedy jej szeptałem, mademoiselle Snoopy Farrell,
Zaśpiewam ci o tym jak Snoop i Pharrell. Każdy twój ruch to pokus fundament i choć to sen na jawie, czułem naprawdę obok jej osoby i na serio coraz bardziej kochałem jej egzotyczną urodę.
fundament, urodę,
Ale jak zawsze potem ta seksu dama mówiła bye bye, gdy światło za rolet i sekund alarm zmuszałem mnie do przywitania jak co dzień z gwarem miasta i porannym mrozem.
porannym mrozem.
Yo, to czas, by od marzeń odejść.
Raz, raz.
Jeśli się będziesz martwić tym, co widzisz w mych oczach, wróć razem ze mną w te miejsca, żeby uwierzyć, że na zawsze jest tak.
Marek.
Jeśli się będziesz martwić tym, co dziś siedzi we mnie, wróć razem ze mną w te czasy, kotku, pamiętaj, to na zawsze jest nas.
Tak.
Mm. No.
Raz.
No. Wróć razem ze mną. O.
Dzięki. Ej.
E.
Nie no teraz, to jak się nie będziecie chociaż bujać, to ja coś z wami nie tak.
No właśnie, no właśnie.
Bez kitu. Dzięki.
Dobra.
Jeden prosto z Londynu.
Wrócił z Anglii.
Hałas!
Śliwa! Dawaj pan.
Tańcz z nami, tańcz z nami, tańcz, tańcz, tańcz!
Ruszaj tym ciałem jak.
Impuls! Tylko potrafisz teraz pokaż nam!
Ej, kotku, dawaj pan.
Tańcz z nami, tańcz z nami, tańcz, tańcz, tańcz!
Ruszaj tym ciałem jak.
Tylko potrafisz teraz pokaż nam!
Ej, kotku, dawaj pan.
Ej! Impuls! Dawaj bas, a, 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 a!
Ej, kotku, dawaj pan.
Ha! Pokaż, pokaż, a! Tak,
Do, do.
Dobra. Raz. Dzięki.
No.
Mały komentarz będzie.
Takie kawałki, które właśnie słyszeliście, nagrywamy po prostu dla zabawy, żeby właśnie ludzie się na koncertach bawili, tak jak wy teraz. A niektórzy się za bardzo w to wczuwają.
Dokładnie, dokładnie.
I niedawno właśnie ująłem to w jednym kawałku. I ci, którzy go znają, pewnie będą teraz go ze mną.
A w ogóle tutaj miało być osiemdziesięciu koksów i rozwalić tą imprezę.
Microphone check. K T Dollar Bill, son. I be the real one. I mean the chill one.
Jestem tu znowu w mieście wielu bogów. Mam wiarę, że razem znajdziemy święty spokój. To mój dom, zamek, weź sprawdź tą mapę. To beat ziom z tych stron, co kręci napęd z rozjazdu. Od miastu wchodzimy na pętlę trzech piastów, od uszu po szczękę. Z dźwiękiem cięcie przez śląskie stawy, przez wiotkie mięśnie, serce i schaby. Zawiści nić, ostra jak brzytwa. Pełno aniołów, które podetną skrzydła. Pomnika bohaterów nie ma już dziś. Podziemne miasto potrzebuje ciebie, by żyć. Ja na zawsze ucieknę, robię to od lat już. Po świecie pędzę w poszukiwaniu hajsu. Mam dość już marszu i piękne marzenia. Dość już fałszu i nic do stracenia.
To miejsce, gdzie się regularnie z werblem swatam. Pytasz gdzie? To brzeg jest dla mnie pępkiem świata. Tu młodzieńcze lata, wszelkie koneksje w rapach. Nie jeden wers to wiersz, przez tą powierzchnię mapa. Mamy potencjał, potencję, powietrze w rapach. Za to ręce, nie jeden z nas to M C tata. Pełne ręce, więc wieź się po pęgę lata. Ale wzajemny respekt, bo każdy wie, gdzie wracać.
Ja S do O, B, R, Z, T, G, desant jak R R X. Zacieram ręce, dzieciak, coś jak B R X, P L styl, proste, daj głośniej dla dzielnic, bo tworzę słowem budowlę jak termit. My robimy te manewry, kuzyn. Czuję bullet, ten beat jest jak Herbie Tusin. Nerwy, których nie rozumie nikt, nie czuje nikt. Przez to czasem czuję się jak nikt, choć nie jestem nim. To nie był film jak Myslovitz, to moje story. Dobrze chociaż, że ja i ty to ciągle monolit. Życie nas goni, w pogoni za hajsem. Masz trudne pytanie, to odbij hajser. Razem z moim gangiem po dystryktach wiraż. Pierdolić komendanta Halskiego na rewirach. Brat, weź się trzymaj i nie świruj jak wilaż. Zapamiętaj stila, życie to chwila.
To miejsce, gdzie się regularnie z werblem swatam. Pytasz gdzie? To brzeg jest dla mnie pępkiem świata. Tu młodzieńcze lata, wszelkie koneksje w rapach. Nie jeden wers to wiersz, przez tą powierzchnię mapa. Mamy potencjał, potencję, powietrze w rapach. Za to ręce, nie jeden z nas to M C tata. Pełne ręce, więc wieź się po pęgę lata. Ale wzajemny respekt, bo każdy wie, gdzie wracać.
Co jest naszym miastem? B, B do R, do Z, do E, do G. To, to jest brzeg.
Dobrze się czuję. Co jest naszym miastem? B, B do R, do Z, do E, do G. To jest, to jest brzeg.
To brzeg jest dla mnie pępkiem świata.
Microphone check. K T.
Cały czas w trasie, ale zawsze w sercu jedna miłość. Hip-hop. Prosto z Londynu. Pozdrawiam cały brzeg, wszystkich słuchaczy siedem siedem i do usłyszenia.
Stożek z kiepem piją wódę.
O kurwa, stary. O kurwa, Bolek, stary.
Przestań.
Co ty tam dałeś?
Ty, wypierdalaj, kurwa.
Ej, nie, ściągnij te buty.
Ej, Dawid, jak ty to wytrzymujesz? Bo ja bym kurwicy dostał centralnie po, po pięciu minutach. Już dostaję. Dawid jest z nami. <laughs> Jaki kurwa debil.